Jacek Babiel, witam Państwa w kolejnym programie Tu i Teraz. Dziś moim Państwa gościem jest ksiądz Jacek Kotowski, duszpasterz rodzin diecezji łomżyńskiej, kierownik poradni rodzinnej Fundacji Vita Familiae, prezes Funduszu Ochrony Życia, przewodniczący Komisji Kwalifikacyjnej Katolickiego Ośrodka Adopcyjno-Opiekuńczego w Łomży, sekretarz księdza biskupa łomżyńskiego Stanisława Stefanka. Witam księże.
Witam Pana, witam Państwa, szczęść Boże.
Dużo tych funkcji. Dzisiaj porozmawiamy o życiu, o wyzwaniu i o codziennej pracy i o oknie życia, które za kilka dni w Łomży będzie otwarte.
Rzeczywiście jest to taką też moją wielką radością, że to okno wreszcie zacznie funkcjonować tu w Łomży. 6 września, w poniedziałek najbliższy o 17:00 nasz pasterz to okno otworzy u panien Benedyktynek w Łomży.
Księże Jacku, okno życia to dobry znak, że takie miejsce powstaje w stolicy diecezji, to dobry znak, że jest taka potrzeba, czy raczej smutny znak o tym, że my ludzie myślimy o tym, że komuś może być niedobrze już w momencie urodzenia.
Panie redaktorze, rzeczywiście myślę, że jest to smutny znak, że otwieramy takie okno, ponieważ to, że matka dziecko w takim oknie zostawia, to właśnie ostateczność dla niej i wielki dramat dla niej. A myślę, że to jest też dla nas taki troszeczkę wyrzut, dla nas wszystkich, dla społeczeństwa, że tak dbamy o rodziny, które żyją obok nas, czy taką politykę prorodzinną prowadzimy w naszym kraju, że po prostu matka taka czy inna jest zmuszona takie dziecko zostawić. Oczywiście, że jest ono też radością, bo słyszeliśmy o takich dwóch przypadkach w naszej diecezji, które wcześniej miały miejsce, o tym, jak matka nie tylko porzuciła, ale zabiła też takie dziecko. No i dlatego właśnie otwieramy takie okno, aby ono było alternatywą dla tych matek. Też każda matka dziecko może zostawić bez żadnych konsekwencji w szpitalu. I to jest najlepsze wyjście. Ale jeżeli boi się z jakichkolwiek przyczyn to zrobić i nie stać jej, mówię, na wychowanie dziecka, czy to psychicznie, czy materialnie, jest słaba, no to wtedy ostateczność dla niej, żeby zostawiła takie dziecko w oknie życia, ratując mu życie jednocześnie.
Pierwsze okno życia w Polsce zostało otwarte w Krakowie w 2006 roku. Do dzisiaj w Polsce zostało otwartych 41 takich okien. One uratowały 28 noworodków.
Tak jest, nasze okno będzie 42. Ja mam nadzieję, ksiądz biskup Stanisław też ma taką nadzieję, że nasze okno będzie stało puste i że nie będzie takich sytuacji, że żadna matka nie będzie zmuszona tam dziecka zostawić. Natomiast jeśli nawet takie okno, które też, i tu jestem wdzięczny Caritas naszej diecezji, bo ono zasponsorowało to okno i wybudowało, więc jeśli nawet, prawda, ponieśliśmy jakieś koszty budowy tego okna, to one są zawsze niczym wobec bezcennego daru, jakim jest życie człowieka.
Co się stanie w momencie, kiedy mama zdecyduje, że nie da rady wychować dziecka i przyniesie to dziecko tam do tego okna?
Jeśli do tego okna. Ja bym chciał też tu powiedzieć o funkcjonowaniu tego okna, bo myślę, że często nie mamy troszeczkę wyobraźni, jak to będzie działać. Jeśli rzeczywiście matka już podejmie taką decyzję o zostawieniu tego dziecka, będzie mogła je przynieść w dzień czy pod osłoną nocy, ponieważ w pobliżu nie ma żadnych kamer, nie będzie żadnej rejestracji, że ta matka się tam pojawiła. Jedynie otwiera okno, jest to normalne okno zewnętrzne. W środku przygotowany jest taki malutki becik, łóżeczko dla tego dziecka, będzie mogła je zostawić i w chwili, kiedy otwiera okno, włącza się alarm, który odzywa się w celi jednej z sióstr. Siostra na ten alarm reaguje, schodzi, że jeśli rzeczywiście jest noworodek, to wtedy powiadamia pogotowie, ono zabiera to dziecko na oddział noworodków do naszego szpitala, a później powiadamiany jest nasz katolicki ośrodek adopcyjno-opiekuńczy i powiadamiamy sąd rodzinny tu w Łomży i szukamy rodziców dla tego dziecka, gdzie znajdzie miłość.
Ale zawsze jest taka rezerwa, że można się rozmyślić z tej decyzji, bo ksiądz powiedział na samym początku, że to bardzo trudne decyzje o tym, żeby swoje dziecko oddać, wiedząc, że nie ma się możliwości, pieniędzy, warunków do tego, żeby wychować.
Można. Panie redaktorze, rozmawiając z panią doktor Florczyk, ordynatorem oddziału noworodków w naszym szpitalu, bo ona również zaangażowała się w budowę tego okna, w otwarcie tego okna, średnio 3-4 matki zostawia dziecko w ciągu roku w naszym szpitalu. Rzeczywiście pani doktor
Jakie to są powody? Czy to kobiety mówią dlaczego? Czy mogą nie mówić i wyjść ze szpitala?
mogą nie mówić i zostawić, podpisują orzeczenie, że zrzekają się praw do tego dziecka, ono uprawomocnia się po 6 tygodniach, tak zwana zgoda blankietowa. I w ciągu tych 6 tygodni matka może zmienić decyzję, może cofnąć. W tej chwili również w naszym ośrodku przeprowadzamy adopcję noworodka, czekamy na orzeczenie sądu. Natomiast powody są różne. Jest to bieda często, często niezaradność życiowa, często są to młode matki, bardzo często jest to patologia rodzinna, bo przecież nikt, kto kocha dziecko, żaden rodzic, szczęśliwa rodzina, przecież takiego dziecka nie zostawi. Dzieci porzucone są z patologii, po prostu pochodzą z trudnych, niewydolnych rodzin.
Księże, a to nie jest tak, że powstanie tego okna to w cudzysłowie zachęta do tego, żeby z niego korzystać?
Obawiał się właśnie tego ksiądz biskup i dlatego odkładał tak długo budowę tego okna. No ale jeśli docierają do nas takie, a nie inne informacje o tym, że jakieś dziecko straciło życie, no to i skoro nauczamy, że od momentu poczęcia jest to człowiek, to chcemy taką alternatywę też matkom zostawić. Myślę, że nie, że to nie jest zachęta, bo podjęcie takiej decyzji to jest często bardzo długa i trudna, naprawdę trudna droga. Te matki, które zostawiają dziecko w szpitalu, przeżywają istny dramat, mówi pani doktor. Ja się też bardzo cieszę, bo w ramach pracy naszego katolickiego ośrodka Udało się ostatnio w szpitalu porozmawiać z taką matką, która chciała zostawić dziecko. W tej chwili pomagamy tej matce i duchowo, i materialnie, i to dziecko zdecydowała się zabrać. Więc jest to taki nasz sukces. Jako ośrodek adopcyjny nie jesteśmy bezduszni, nie zajmujemy się tylko procedurą, ale myślimy też o tym, żeby jednak dziecko zostało w rodzinie, bo gdzie będzie miało lepiej niż przy matce.
A właśnie, ja kiedy rozmawiałem jeszcze przed programem, niektórzy mówili mi o tym, że księżom łatwiej jest mówić o tym, że dziecko wychować to piękna rzecz, na pewno trudna, ale że nie wszyscy księża zdają sobie sprawę z tego, ile pieniędzy potrzeba na wychowanie dzieci. I namawianie do tego, żeby zostawić dziecko albo żeby go nie zostawiać właśnie w takich sytuacjach jest czymś niezrozumiałym ze względu na to, co prezentują księża.
Rzeczywiście. Nie, rzeczywiście, no, na pewno w taki sposób fizyczny, materialny ojcostwa nie doświadczę, prawda, jak zwykły tata i zwykła mama. Natomiast towarzyszymy rodzinom i Kościół zawsze stara się stać blisko rodziny, prawda? Przecież rodzina Bogiem silna staje się siłą człowieka i całego narodu, to są słowa Ojca Świętego. Ale też musimy zrozumieć, że właśnie w dzieciach tkwi nasza przyszłość. Ja wiem, że są bardzo duże wydatki na dziecko, mamy tego świadomość, ponieważ w ramach Funduszu Obrony Życia pomagamy często całym rodzinom, pomagamy samotnym matkom w wychowaniu dziecka. To nie jest też jednorazowa pomoc, prawda, że tylko raz w miesiącu i koniec, zostawiamy taką matkę. Jeśli mówimy jej o tym, że żeby uratowała życie swojego dziecka, bo zgłaszają się często też matki czy dziewczęta, które padły ofiarą jakiegoś chłopaka, były naiwne, on tak pięknie mówił, no to staramy się tej dziewczynie pomóc, mówiąc, aby urodziła dziecko i później staramy się jej towarzyszyć. I mamy w tej chwili samotne matki, którym po prostu pomagamy. Jest to pomoc długofalowa.
Powiedział ksiądz o Funduszu Ochrony Życia.
O Funduszu Obrony Życia, tak.
Na czym właśnie działalność tego funduszu polega?
Fundusz Obrony Życia został powołany przez naszego pasterza biskupa Łomżyńskiego, aby po prostu ratować życie i to nie tylko to najmniejsze, ale także to i starsze, i w wieku dojrzałym, i te starsze życie również u schyłku. A więc pomagamy wszystkim. Oczywiście trzeba napisać podanie do Funduszu Obrony Życia. Jest specjalna komisja, która rozpatruje to podanie. Najlepiej też, żeby ksiądz proboszcz podpisał takie podanie, ponieważ on najlepiej zna swoich parafian i wtedy też wie, ile i jaką pomoc trzeba takiej osobie po prostu przedstawić, zaproponować.
I osoba, która chciałaby skorzystać z tego funduszu, potem ma się zwrócić.
Funduszu. Najlepiej jakby zgłosiła się do nas, do kurii, do Wydziału Duszpasterstwa Rodzin i tam przedstawiła to podanie, porozmawiała z nami. Nie zostawimy na pewno jej bez pomocy, jeśli będzie autentycznie jej potrzebna.
Diecezjalna poradnia rodzinna oferuje wiele form pomocy i księże, ksiądz ma tak dużo funkcji, że ja nie wiem, kiedy ksiądz potrafi połączyć to wszystko, co wyczytałem na samym początku, ale chciałbym, żeby ksiądz powiedział właśnie o tej poradni rodzinnej, bo rodzin w Polsce, w Łomży, w naszej diecezji jest bardzo dużo, także na terenie diecezji poza Łomżą.
Panie redaktorze, <laughs> to nie jest tak, że jestem sam jeden, bo mam cały warsztat wspaniałych ludzi i gdybym sam miał cokolwiek robić, to by to na pewno nie wyszło i nie byłbym rzeczywiście wszędzie.
Jak one mogą korzystać z pomocy?
Chociaż tak wszędzie mnie nie ma, bo są po prostu całe rodziny, które pomagają. W tej chwili chociażby pracujemy nad studium życia rodzinnego, które rusza 2 października w naszej diecezji. I też pomagają mi dwa małżeństwa, które nad tym czuwają, prawda? Więc nie jestem sam. Chcemy w tym roku zaproponować rekolekcję narzeczonym. Też nie jestem sam, jest małżeństwo, które się zgłosiło, chcę w tym pomóc. Ale wracam do poradni życia, do poradni naszej specjalistycznej, diecezjalnej. Rzeczywiście tu w Łomży przy ulicy Sadowej 3 funkcjonuje taka poradnia. W tej chwili mamy prawie 15 specjalistów. Są to ludzie, którzy bezinteresownie przychodzą i służą pomocą.
Jakie to są sprawy? Z jakimi sprawami, jakimi problemami można do Was przyjść?
<laughs> Mamy problemy przeróżne. To jest tak, że zgłaszamy się telefonicznie. Są dwie panie, sekretarki, które starają się rozeznać problem i wtedy umawiają z odpowiednim fachowcem. Mamy sędzię prawa cywilnego, więc są to wszystkie sprawy typu alimenty, typu rozwody, wnioski alimentacyjne, różne prawne porady. Mamy też prawnika kapłana, czyli są to sprawy o stwierdzenie nieważności w sądzie kościelnym.
Czyli to nie jest tak, że poradnia rodzinna przy kurii diecezjalnej w Łomży to poradnia tylko księży i sióstr zakonnych.
Nie, to jest cały warsztat świeckich osób. Oczywiście jest tam kapłan, spowiednik, można porozmawiać o problemach duchowych, natury życia małżeńskiego, etycznego. Natomiast mam też i doradców finansowych, mamy tam radną miasta, mamy prawników, psychologów, pedagogów, logopedę, nie wiem, czy wszystkich wymienię, mediatora, także staramy się ratować małżeństwa i służyć małżeństwu, czyli jeśli się wali, to staramy się pomóc. Jeśli są problemy z wychowaniem dzieci, staramy się pomóc. Jeśli zaszło za daleko, w sensie, no, prawda, walczą małżonkowie między sobą o dzieci czy o alimenty, walczy matka, samotna matka.
To tam też można się zwrócić?
Tam też jest pani sędzia, która stara się pomóc i jestem tu naprawdę wdzięczny, chcę to bardzo głośno powiedzieć i mocno, tym osobom, które nie szczędzą czasu, a przychodzą i służą pomocą wszystkim potrzebującym naszej poradni. Cały zespół ludzi, naprawdę im bardzo dziękuję.
Księże, dziękuję za to spotkanie, dziękuję za rozmowę. Szanowni Państwo, moim Państwa gościem był ksiądz Jacek Kotowski, diecezjalny duszpasterz rodzin. Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnego programu Tu i teraz. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.